Jakub Błaszczykowski ma dzisiaj 35 lat. Urodził się 14 grudnia 1985 roku. Gra na pozycji pomocnik. Dzisiaj o książce poświęconej o jego początkach przygody z piłką. Zapraszam do oglądania. Hej, cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagramy sobie filmik. Opowiem właśnie Wam o książce o Jakubie Błaszczykowskim. Książka wygląda właśnie tak. Książka została napisana przez Marcina Rosłonia, a ilustrację do niej narysował Marcin Strzembosz. Wydało ją wydawnictwo Papiron w serii Bohaterowie z boiska. Książka zaczyna się, jak Jakub Błaszczykowski i jego o 3 lata starszy brat Dawid siedzą na kanapie i wyczekują na półfinał Igrzysk Olimpijskich, które się odbywają 1992 roku na stadionie Camp Nou, który należy do FC Barcelony. Mecz ma się odbyć z Australią. Szykował się właśnie do niego wujek Błaszczykowskich, Jerzy Brzęczek. Tak, ten Jerzy Brzęczek, tutaj się właśnie Wam wyświetla, trener reprezentacji Polski. Jest on rodzonym bratem matki Błaszczykowskiej. Polska wygrała z Australią 6-1. Później doszli do finału z Hiszpanią i przegrali. W książce nie jest napisany wynik. I nadeszła zima. Jakub Błaszczykowski przygotowywuje się do testów, które mają się odbyć do drużyny Raków Częstochowa, które mają być w kwietniu. 3 dni przed wyjazdem do Częstochowy przecina kolano, skórę na kolanie Błaszczykowski. Przekoziołkował na sam dół góry piaskowej, którą jego koledzy nazywali K2. Na szczęście testy do klubu powiodły się. Kuba dostał się do Rakowa.
Tu opowiadanie się właśnie kończy. Książkę polecam, choć niestety ma taką jedną wadę. Na pierwszej stronie bracia Błaszczykowscy czekają na mecz, a dopiero na 35. stronie jest właśnie ten przebieg meczu, bo opowiada, jak jedli naleśniki, więc to właśnie jest taki kolejny minus. Więc jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję. Polecajcie moje filmy kolegom, bo to naprawdę zwiększa moje wyświetlenia. Więc to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Cześć!